Siema! Witam was w bardzo wyczekiwanym odcinku, czyli przeżyłem pięćdziesiąt dni w endzie. Odpaliłem by the way wspieranko, więc możecie wesprzeć, jeżeli chcecie. Pierwsza część była wrzucona pierwszego września, więc jak chcecie więcej tego typu filmów, obowiązkowo subik pod filmem. Na samym starcie wszedłem na mój świat. Zacząłem przeglądać wszystkie skrzynki, jakie posiadałem w swojej bazie. Nie pamiętałem totalnie, jakie itemy miałem, więc musiałem sobie to na chwilę przypomnieć. Jednak fajnie by wiedzieć, co w ogóle się w nich znajdowało i co się sfarmiło w poprzednim odcinku. Kiedy to zrobiłem, postanowiłem wziąć swoje surowce, z których będę mógł po prostu zbudować coś, ala wieżowiec. Dobra, nie wiedziałem, co mogę zrobić, okej? Kolejny odcinek, jeżeli będę nagrywać, to już wgram jakieś mody do tego, czy coś takiego. Zacząłem budować most, dzięki któremu wszedłbym bardziej na środek tego voida, lecz gdy byłem na końcu, spadłem przypadkiem. Na szczęście przeżyłem dzięki elytrze. Dokończyłem most i zacząłem stawiać podłogę. Chwilę tam, wiecie, szmery, bajery, żeby ładnie to wyglądało. Starałem się to zbudować wielkie, ale ogólnie był z tym problem, że w sumie aż tyle surowców nie posiadałem. Postanowiłem więc się cofnąć do bazy i wziąłem Purple Pillar. Chciałem je użyć do postawienia ścian, ponieważ nie wyglądały one tak źle, a były to jedne z moich jedynych bloków, które posiadałem, więc w sumie nie wyszło tak źle, jak mi się wydawało. Szybko w sumie leciało stawianie tych ścian, lecz kilka dni zajęło, aby to wszystko ogarnąć. W sumie była z tego duża frajda, bo jak nagle się to tak zmieniało, to był taki efekt masywnego budynku. Kiedy już miałem prawie całe postawione, to zacząłem stawiać schody. Jednak gdy zobaczyłem, jak to wygląda, chciałem coś dodać ciekawszego, więc stawiałem schody i pod nimi również je, aby jakoś to fajniej wyglądało, ale ten efekt mnie nie zadowolił, więc zacząłem stawiać schody pod takim kątem, wydaje mi się, że od razu to lepiej naprawdę wyglądało, więc byłem z tego efektu zadowolony. Dzięki temu były takie małe kropeczki, co dodawały fajnego wnętrza. Jedynie nie wiedziałem, co można zrobić na samym środku, więc na razie zostawiłem to puste. W międzyczasie zabiłem Endermana, później zacząłem stawiać ściany, kolejne za pomocą tych schodów, aby wszystkie wyglądały tak samo. Wydaje mi się, że w taki oto sposób wyglądało to naprawdę o wiele lepiej, więc postanowiłem po drugiej ścianie również je postawić i tak samo zrobiłem trzecią, jak i czwartą ścianę. W taki oto sposób otrzymałem cały pokój z tymi schodami. Gdy postawiłem wszystkie ściany, zacząłem stawiać sufit, który miał też być drugim piętrem. Cofnąłem się po resztę materiałów, których naprawdę miałem już mało. Wróciłem znów do budynku i dokończyłem stawianie schodów na pierwszej ścianie. Stawiałem je tak nad schodami, żeby dało się wbiegać normalnie po nich, co wyglądało według mnie naprawdę fajnie. Wszedłem po schodach na górę i zacząłem stawiać kolejne ściany. Chwilę tam, wiecie, szmery, bajery, jakieś budowanko, no i w końcu postawione. Następnie zacząłem stawiać sufit, ale z nim wystąpił pewien problem, bo zabrakło mi naprawdę dużo surowców, więc zacząłem stawiać byle jakie oraz po prostu puste miejsce, więc w sumie zostało mi to do dokończenia. Niestety tego nie mogłem zrobić ze względu na mój prawie skończony kilof.
Więc po prostu porzuciłem projekt, w sensie tylko ten sufit, bo ściany jak i podłogę miałem zrobioną, ale niestety do dokończenia tego sufitu nie posiadałem już surowców. Minął wtedy dzień trzydziesty pierwszy. Kolejną rzeczą, którą zrobiłem, było wykopanie większej ilości endstone'u, aby później mieć bloki na pokonanie smoka, które mogło być naprawdę ciężkie, z powodu tego, że nie miałem łuku, więc nie mógłbym zbijać kryształów endu. Zebrałem tam około ośmiu staków bloków, więc jest to dosyć spora liczba. Gdy już miałem pokaźną liczbę bloków, poszedłem zbudować ekspiarkę endermanów, dzięki której będę mógł sfarmić perły, na klacze, bądź po prostu na przyszłość. Zbudowałem taki mały muchomorek, dzięki któremu właśnie zdobyłem te perły. Wystarczyło popatrzeć na endermana i on do nas przybiegał. Wtedy biłem je w nogi i tak szybko je farmiłem. Efektywnie było to bardzo fajne, więc kiedy już miałem dwa staki pereł, odpuściłem farmienie. Jednak irytowało mnie to, że zawsze będę musiał niszczyć te bloki obok, żeby się tam dostać, więc chciałem zbudować przejście do tego pokoju. Postawiłem sobie drabinki i po nich mogłem się dostawać. Poszedłem do bazy i w jednym z rogów wykopałem dziurę. Postawiłem drabinki i wykopałem prostą dziurę przed siebie. Połączyłem je po prostu ze sobą. I w taki oto sposób miałem szybkie przejście do tej małej ekspiarki. Kiedy ja skończyłem, zakończył się również trzydziesty czwarty dzień. Kolejną rzeczą było dokończenie mojej farmy jedzenia, bardziej w sumie upiększenie jej. Niszczyłem sobie ten endstone i w jego miejsce stawiałem przerobione cegły endu. Wyglądało to naprawdę fajnie, więc kontynuowałem stawianie. Kiedy zbudowałem już całe i je ze sobą połączyłem, byłem ucieszony z małej, drobnej rzeczy, ale wyglądało ona naprawdę fajnie. Byłem wtedy bardzo zadowolony. Następne co zrobiłem, to chciałem się przygotować na walkę ze smokiem. No i wtedy miałem już dzień trzydziesty siódmy, więc zbierałem wszystkie przydatne itemy ze skrzynek, tak aby wszystko było picobello poukładane w ekwipunku. Wiecie, jakieś zapasowe sety, elitry, jedzenie, perły, bloki i tak dalej. Poszedłem jeszcze dofarmić perły. Później stwierdziłem, że zostało mi tyle dni, że mogę sobie na spokojnie pozwolić na jakąś wyprawę. Po głównie kilofy, które naprawdę były mi potrzebne. A więc schowałem wszystkie itemy do skrzynki, które miałem już przygotowane na podróż do smoka i wyruszyłem. Zajęło mi to tylko dwa dni, więc miałem już trzydziesty dziewiąty dzień. Chwilę biegałem prosto, stawiałem, wiecie, jakieś mosty, wieże, używałem pereł do tego, żeby dojść głównie do End City. Po chwili udało mi się zauważyć pierwszą z fortec. Użyłem wielu bloków do tego, żeby po prostu się do niej dobudować, bo chciałem to na spokojnie rozegrać, a nie jakieś perły bądź wchodzenie tam, gdzie są szalkery. Kiedy byłem u góry, rzuciłem perłę, żeby wejść na statek. Na luziku mi się udało. Zacząłem szybko farmić stół alchemiczny, z którego miałem dwie potki oraz pobiegłem zabić szalkera. Gdy go zabiłem, sprawdziłem zawartość skrzynek. Zobaczyłem dosłownie nic. W pierwszej było tylko żelazo i buraki. Buraków nie mogłem nigdzie zasadzić, a nie miałem craftingu, więc żelaza również nic nie mogłem zrobić. W drugiej za to były diamenty, buraki, czapka i emeraldy. Czyli w sumie nic ciekawego. Głównie chciałem kilof.
Wziąłem elytrę i pobiegłem sprawdzić, czy coś w fortecy obok mnie znajduje się coś ciekawszego niż na tym statku. Udało mi się po chwili dostać do skrzynek. Z nich wyciągnąłem już fajniejsze itemki, ponieważ był to kilof, miecz i czapka. Ale za to drugi chest był totalnym niczym, bo było w nim tylko złoto. Wziąłem sobie te itemki, chciałem sprawdzić, czy nie ma czegoś innego jeszcze w innych wieżach, lecz niczego ciekawego nie znalazłem, więc postanowiłem po prostu zejść na sam dół. Zjadłem sobie owoce Horusu, żeby się zregenerować. Wyruszyłem jeszcze w dalszą podróż. Wiecie, znowu mosty, wieże, perły i tak dalej. Ogólnie to nuda, no bo szukanie fortec nie jest zbytnio łatwe, bo zajmuje dużo czasu, a jest mało ciekawe, bo robicie cały czas to samo. Lecz prawie raz się wywaliłem, gdy robiłem speed breacha. Gdy udało mi się dotrzeć do miejsca, którego chciałem, zobaczyłem statek i znów ta mała forteca. Byłem zdziwiony, że statek może się zrespić tak nisko. Nie mogłem uwierzyć w to. W sensie dziwne to było, no bo kurczę, chyba z trzydzieści kratek nad ziemią. Sfarmiłem najpierw trochę bloczków, znacie to już dobrze. Szybkie sprawdzanie wieży, lecz była to taka malutka, w której nie miałem ciekawych itemów, więc trochę słabo. Po wieży poszedłem na statek. Wiecie, ponownie zabicie shulkera, wzięcie itemków ze skrzynek, które ponownie nie były jakieś rewelacyjne. No niestety, szczęście mi nie dopisało na tej wyprawie. W sumie z potrzebnych hitów to miałem żelazny enchantowany kilof i diamentowy, ale ten diamentowy miał na sobie mending, więc w sumie to było naprawdę dobry, ponieważ był nieskończony. Postanowiłem wrócić na chatę, więc znowu wiecie, jakieś szmery, bajery i w domu. Całe lutowanie i powrót zajęło mi pięć dni, więc posiadałem już na koncie czterdziesty czwarty dzień. Wbiegłem do domku, poukładałem wszystkie itemy, które były mi potrzebne, wiecie, jakieś śmieci było trzeba powrzucać. Później postanowiłem uładnić teren, który znajdował się przy mojej farmie. Postanowiłem rozkopać teren, który znajdował się przy mojej ścieżce, aby go usunąć. Służyło to do tego, aby most był bardziej odkryty. Dzięki temu chciałem zachować jakiś ładniejszy wygląd tego mostu. Wydaje mi się, że fajny wyszedł tego efekt, bo most był odkryty, a co dodawało to, że łatwiej było zlokalizować go. Poza tym fajnie to wyglądało. Jednak zajęło to masę czasu, bo w sumie te kilofy nie miały efficiency. W sensie ten żelazny miał, ale skończył się on tak szybko, że to szok. Również zebrałem tyle bloczków, ponieważ były one przydatne na sto procent w endzie, ponieważ wieżę będę musiał jednak rozwalać za pomocą łapki, a nie za pomocą łuku, więc będę musiał się do nich dobudowywać. Później poszedłem jeszcze zabić parę endermanów, żeby mieć dużo pereł na walkę, wyjąłem wszystko, co potrzebne ze skrzynek oraz wymieniłem elytrę. Potem wziąłem jedzenie i ruszyłem w stronę teleportu do endu. Był to dzień czterdziesty szósty. Popatrzyłem chwilę i rzuciłem perłą. Na samym starcie zobaczyłem wilka, następnie zbudowałem przejście do wyspy, a potem postanowiłem jednak zabudować tego wilka, ponieważ nie chciałem go stracić, a jednak fajnie było go mieć w przyszłości. Musiał on skoczyć za mną dnia pierwszego. Pierwsze co zrobiłem, to postanowiłem wdrapać się na wieżę. Kiedy wszedłem na nią, rozwaliłem kryształ i zeskoczyłem. Potem od razu poleciałem na drugą, zabudowałem się blokiem, żeby się nie wysadzić, zleciałem na kolejną, no i szybko też ją rozwaliłem. Użyłem do tego Horus owocu, aby zejść na sam dół. Mega mi to pomagało. Wdrapałem się również na kolejną wieżę i rozwaliłem kryształ. Poleciałem od razu na kolejny i również go rozwaliłem.
Na szczęście miałem dużo bloków, więc się przebudowywałem na kolejne, rozwalałem je i zacząłem się budować na kolejny kryształ. Szybkie rozwalenie i szybkie zejście dzięki owockowi. Chwilę pobiegałem i zregenerowałem zdrowie. Niestety ten owoc jakiś O P nie był, więc po prostu musiałem chwilę czekać, żeby mi całe serca się zregenerowały. Potem zacząłem się budować, ale smok we mnie wleciał. Zostawił mi dwa serca. Od razu odpaliłem elytrę i wypiłem potkę na heala. Tepnąłem się przypadkiem perłą i zjadłem jedzenie. Wróciłem do dostania się na wieżę i rozwaliłem kolejny kryształ. Przypomniało mi się, że mogę zebrać te kraty, bo potem one będą nie do zdobycia, więc je zebrałem. Przeleciałem na kolejną wieżę i rozwaliłem przedostatni kryształ. Rzuciłem perłę i zniszczyłem już ostatni kryształ. Zleciałem na sam dół i zacząłem hitować smoka. Za dużo mu nie zadawałem, ale byłem już bliżej celu. W międzyczasie podbudowałem się na górę, bo mi się nudziło. Zleciałem na sam dół i zebrałem cztery pochodnie, bo również one będą w przyszłości nie do zdobycia, więc są w sumie dla mnie bardzo ważne. Kiedy zleciał smok, zacząłem dawać mu kolejne hity. Zostało mu naprawdę bardzo mało, bo została mu tylko połowa zdrowia. Miałem jeszcze dużo potek, więc się nie przejmowałem, ale mogłem jakoś głupio się wywalić, więc oglądajcie. Zabiłem Endermana w międzyczasie i potem poleciałem dawać hity smokowi. Miał już naprawdę mało zdrowia. Sobie z nudów biegałem i czekałem na smoka. Nawet wleciałem przypadkiem w tą ślinę. Kiedy smok zaczął zlatywać, zaatakował mnie Enderman, więc go zabiłem i zacząłem uderzać smoka. Zniszczyłem go za pomocą łapki. Postanowiłem zabudować teleport, żeby przypadkiem nie wskoczyć, plus żeby exp nie poleciał do środka. Zebrałem cały expik, jaki mogłem, a następnie kolejne cztery pochodnie. Kliknąłem w jajko, podbiegłem je zebrać, wiecie, szybkie postawienie pochodni i mamy je. Niestety zapomniałem o jednej rzeczy. Miałem zebrać ślinę smoka, ale niestety nie zebrałem jej, więc byłem trochę wkurzony. Miałem mega złą sytuację. Dwa endermany zaczęły mnie bić. Miałem mega loła, ale na szczęście udało mi się wybrnąć z tej sytuacji. Zebrałem następnie z którejś z wież kolejne kraty, żeby mieć ich jeszcze więcej. Potem przebudowałem się do mojego powrotu, ale chciałem wziąć tego pieska, którego na samym początku zabudowałem, więc zbudowałem mu most, dzięki któremu mógłby się wydostać. Niestety ziomek nie był mocno zainteresowany przejściem tam, ale po jakichś dwudziestu minutach walki z nim udało się go przedostać. Niestety musiałem go hitnąć, żeby tam wszedł, więc był na mnie wkurzony. Wyszedłem dzięki perle. Zaczął mnie gonić, więc zbudowałem się kilka kratek wyżej. Popatrzyłem przypadkiem na endermany, ale na szczęście je rozwaliłem za pomocą mojego kilofa, bo gdybym hitował je za pomocą miecza, mógłbym przypadkiem zabić bądź uszkodzić mojego pieska, więc tego za nic nie mogłem zrobić. Kiedy je rozwaliłem, zabudowałem pieska, no i to koniec. W ten oto sposób pięćdziesiąty minecraftowy dzień minął. Myślę, że już nie nagram z endu, chyba że dogram jakieś mody bądź cokolwiek innego, ponieważ bardzo mało rzeczy tutaj można ciekawych robić, ale na pewno dużo subów i lajków pod tym filmem zmotywuje mnie do nagrania kolejnych dni, czy to z endu, czy jakichś innych.